Dzisiaj filmik będzie krótki, bo rowerek jest malutki. Cześć w kolejnym odcinku. Słuchajcie, jak już pewnie wiecie, składaki są moim ulubionym typem ramy. Dlatego gdy nadarzyła się taka okazja, postanowiłem sfilmować Wam taki oto rowerek. Już pokazuję, o co chodzi. Radziecki rowerek Drużok, czyli kumpel. Jest na nim mnóstwo przeróżnych naklejek, z tym, że oryginalna naklejka się niestety nie zachowała, ale z całą pewnością jest to sprzęt rosyjski. Jak widzicie, rama jest składana tak, jak lubię. Słuchajcie, jest tu całe mnóstwo ciekawostek w tym rowerze. Opony są z lanej gumy. Szprychy są chyba zrobione z gwoździ. No to wygląda zupełnie jak gwóźdź. I to gwoździ zawiniętych w koło piasty. Co dalej jest tutaj w tym rowerku ciekawego? Ciekawe, no ciekawe, nieciekawe. Słuchajcie, te wszystkie korby, te kółka, to wszystko wygląda jak aluminium, ale to nie jest aluminiowe, jest to ocynk, bo już sprawdzałem, także jeżeli ktoś by chciał coś takiego oddać na złom, to się zupełnie nie opyla. Rowerek bardzo, bardzo malutki, troszkę wydaje mi się większy od naszego smyka, ale naprawdę niewiele. No, z tym, że no ma, czy nie ma? Nie, też jest na jakichś takich tulejkach główka zrobiona, tak jak w smyku. Czyli nie ma dużej różnicy. Rosjanie robili całkiem sporo tego typu małych rowerków. Były też takie na fajnych, grubych oponach już pompowanych. No ten jest na gumach lanych. Kształt ramy, zwłaszcza tutaj tej w tylnej części, może przypominać naszego Karlika. Taka akcja na szybkości. Podleciał do mnie Grzesiek z rowerkiem FSM Karlik. Wybabuliło mu oponę, także trzeba będzie to szybko wymienić, bo za 2 dni jadą na urlop i córa nie będzie miała na czym jeździć, także muszę się sprężać i postarać, żeby to było ok. Proszę Państwa, taka sytuacja. FSM Karlik 2. Rowerek w bardzo ładnym stanie, całkiem, całkiem dobrze zachowany i w miarę kompletny. Zrobię o nim kiedyś na spokojnie cały filmik, ale dzisiaj jest po prostu akcja ratunkowa. Zobaczcie, oryginalne opony. No niestety nie nadają się do jazdy, a musi być rower sprawny jak najszybciej.
Dlatego się uwijam. Tutaj jeszcze znalazłem parę mankamentów. Pedał lata i na klinie, i cały suport, więc to też mu raz dwa tam podreguluję. Ale strasznie mi się podoba. Zobaczcie, oryginalne takie pikowane, ale siodełko. Bagażnik jest częścią ramy. Nie da się go odkręcić. Tutaj ma jeszcze mocowanie do lampki, tego paluszka tak zwanego. No ktoś tutaj przesadził z tymi oponami, ponieważ opona jest za duża. No to nie dało się po prostu założyć tego wspornika, bo wspornik powinien iść pod oś od koła, także jak teraz założymy normalne opony z normalnym rozmiarem, to już będzie wszystko ok. To jest opona Anaconda. I tutaj jeśli się nie mylę, to jest rozmiar 2,120. Ale zaraz to sprawdzimy. Aha. O, 20 na 1,9. No, to jest za duża opona. Tutaj widzę, że jest rosyjskie światełko odblaskowe zamontowane do góry nogami zresztą, dlatego że wierch, co oznacza góra, jest napisana na dole. To światełko mu kiedyś zabiorę, przyda mi się do mojego bociana. Dam mu w zamian coś innego, równie ładnego. Dobra, starczy tego gadania, biorę się do roboty. Nagrywa. Nie, teraz tu proszę kamerą. Dobra, mamy to. Natomiast na przykład jako ciekawostkę można tutaj powiedzieć umiejscowienie hamulca, które jest w dolnej części ramy. Jest to coś takiego, co teraz jest stosowane w rowerach nowoczesnych. Co daje takie rozwiązanie? No przede wszystkim linka hamulcowa może być krótsza, więc daje to spore oszczędności przy produkcji. No i cały syf z przedniego koła leci też na ten hamulec, także serwisy mają co robić. Rower troszkę porozkręcany, ale chciałem Wam powiedzieć, że on nie jest do nauki jazdy, a jest do nauki pedałowania, dlatego że te otwory są tutaj tak ciasno i dokładnie zrobione, że nie ma możliwości regulacji wysokości tych bocznych kółek, dlatego Na tym rowerku można się nauczyć jedynie pedałować, bo jest dość stabilnie podparty. Nie ma możliwości ćwiczenia równowagi. Zresztą koła są z lanej gumy. Tak jak spojrzycie, one są w przekroju takie dosyć kwadratowe, więc myślę, że słabo by się na nim skręcało. Co zasługuje na uwagę? No przede wszystkim bardzo fajna, wysoka kierownica, która wygląda naprawdę świetnie. Ona tutaj jest ozdobiona naklejkami. Jest też troszkę zardzewiała, ale to jest spokojnie do wyczyszczenia. Tutaj ciekawy sposób jest mocowana. Jeśli zwrócicie uwagę, to po prostu końcówka rury była zaklepana, spłaszczona, a później zawinięta. I tak się trzyma kierownica. No oczywiście i kierownica, i siodełko mają taki szybko zamykacz, także jest to dość eleganckie i wygodne. Siodełko też jest całkiem spore, także myślę, że dla dzieciaków to nawet aż za duże dla takich małych, które powinny na tym rowerku jeździć. No ja dzisiaj wyjątkowo na tym rowerze nie będę jeździł. On jest po prostu zbyt delikatny, zresztą on służy do nauki jazdy, a ja jeździć już potrafię, a nie będę tych kółek odkręcał. Myślę, że jego konstrukcja jest na tyle delikatna, że lepiej, żeby jeździły na nim tylko dzieciaki. No, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Ja idę Grzesiowi oddać rowerek. No kochani, w dzisiejszym filmiku to wszystko, także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie, a Grzesiowi dziękuję za udostępnienie tego wspaniałego rowerka, bo bez niego nie odbyłby się ten odcinek. Dzisiejsza końcówka samochodowa będzie z Citroenem, ale nie będzie to Citroen CX, jak Wam się wydawało, ale Citroen Berlingo. Myślę, że ten kołpak nie trafił tu przypadkowo.